Bliżej. Proszę Piotrze się odwiedzał swoich znajomych i dziewczynka 5,5-letnia Hania, patrząc na moją nie za bardzo tłustą twarz, mówi: niech się ojciec poczęstuje czekoladą. Ja wtedy byłem taki bardzo od czekolady daleko, mówię, wiesz, ja już jestem stary, ja swoją czekoladę zjadłem, ja czekolady nie jem. A moja babcia jest stara, moja babcia je czekoladę. A twoja babcia to nie jest byle jaka babcia. Twoja babcia może jeść czekoladę. I ta mała Hania, 5,5-letnia, popatrzyła na mnie ze zdumieniem i mówi, co znaczy byle jaka? Nikt nie jest byle jaki. Każdy jest jakiś. Pomyślałem sobie, Boże, to małe dziecko może coś słyszało, może na podstawie obserwacji zorientowało się, że każdy jest jakiś. I dalej drugi obrazek. Bo ta Hania już nie dziś w całkiem w liceum jednym, a drugi obrazek. Ksiądz bardzo porządny, nie pedofil, z gromadą dzieci, rozmawia, śmieje się. I ksiądz pyta dzieci, czy Pan Bóg kocha wszystkich ludzi? Tak, oczywiście. Czy Pan Bóg kocha wszystkie dzieci? Tak. Czy Pan Bóg kocha niegrzeczne dzieci? Tak. A takiego człowieka, który zrobił coś złego, strasznie skrzywdził kogoś, rzeczywiście jest niedobry, nielubiany przez ludzi, zbrodniarz, czy takiego kocha? I cisza. I oto mówi mi ojciec trzylatka, który też był z tymi dziećmi, że w tej ciszy rozlega się głos dziecka trzyletniego. Jak stworzył, to kocha. Brawo temu dziecku i dla mnie po obejrzeniu tego spektaklu, po wielorakim przeczytaniu słów Pisma Świętego, tylko właśnie, ja się tego na pamięć uczyłem przez pewien czas i w tym zespole naszych kochanych aktorów pomyślałem sobie, to słyszałem tydzień temu o tym dziecku, że to jest podsumowanie tego, cośmy dziś widzieli. Jest stworzenie, tak.
I wszyscy jacy jesteśmy, dobrzy i źli, normalnie tak czy normalnie inaczej. Jak stworzył, to kocha. I to jest cała nasza rzeczywistość, przeszłość, przyszłość i nadzieja nasza. I dzielimy się z naszymi braćmi i siostrami, i siostrą Beatą, jedyna kobieta tutaj, która reprezentuje tę stronę, tą wielką radością. Jak stworzył, to kocha. To jest początek. A co jeszcze mamy mówić i kto jeszcze ma mówić?
Ja na potwierdzenie słów ojca Leona mam taką puentę, ale ja jej nie powiem, tylko oddam mikrofon Marcinowi. Myślę, że to będzie chyba teraz właściwe. I to jest trochę takie, to co Marcin powie, to jest chyba takie credo Teatru Exit.
Nie jestem każdym, ale jestem kimś. Nie mogę zrobić wszystkiego, ale mogę zrobić coś. I będę robił coś, żeby się kiedyś nie okazało, że skończyłem, nie robiąc nic.
Ja chcę takie coś jeszcze powiedzieć, bo pracując nad tym spektaklem kiedyś chyba Zbyszek czy któryś z aktorów moich zadał mi takie pytanie, mówi tak: Maciuś, ale powiedz, czy my się będziemy jakoś przebierać za tego Noego, czy jak my to będziemy występować w tym spektaklu, nie? A ja wtedy powiedziałem, nie Zbyszku, nie będziemy się przebierać, bo ten spektakl jest o nas. Że ten spektakl, pokazując na przykład scenę Arki Noego, to jest taki moment, w którym też mi jako reżyserowi bardzo zależy na tym, żeby podkreślić to, jak wielką wagę w moim życiu miało spotkanie Beaty, Marcina, Tomka, Kamila, Rysia, Zbysia. I no my tu gramy jakby o sobie, nie? Gramy spektakl o nas samych. Spektakl bardzo osobisty, w którym przede wszystkim zabierając ich na tą arkę Noego, mamy absolutną świadomość tego, jak ważni dla świata to są ludzie. Ja mogę ze swojej perspektywy powiedzieć, że im dłużej pracuję tutaj z ekipą swoją, tym więcej to widzę, że to jest po prostu tak, że to są wszystko skarby. Beatka, Zbyszek, Tomek i tak dalej.
Jeszcze taką rzecz chcę powiedzieć i oddam głos ojcu Leonowi. Jak widzieliście, Ania z Olgierdem kreowali ten świat za pomocą wizualizacji. Bardzo chcieliśmy, żeby to było manualne, żeby gdzieś te ręce było widać, żeby wyprowadzić pewną analogię. Kiedyś czytając list Jana Pawła do artystów, właśnie to mnie tak bardzo dotknęło mocno, bo Jan Paweł do artystów pisze wprost, mówi o tej analogii, którą jest stwarzanie świata przez Boga, do tego procesu jakby twórczego, który jest jakby w świecie artystów też przypisany do tego, co robi artysta, który kreuje swój świat. Chciałem ojca zapytać, czy jak ojciec pojmuje, jak ojciec to widzi, czy my w Kościele teraz mamy jakiś defekt, że nie widzimy rangi sztuki, czy jak to jest, że kiedyś kościoły piękne, wspaniałe katedry budowane przez najlepszych architektów na świecie, wspaniałe kościoły pełne przepięknego malarstwa, najlepszych malarzy na świecie. Czy my nie mamy jakiegoś problemu teraz ze sztuką? Dlaczego my w kościele nie rozumiemy wagi sztuki? Jak to ojciec mógł powiedzieć tak?
Im jestem starszy, tym bardziej boję się uogólniania. To znaczy Kościół, to znaczy my wszyscy. Nie możemy mówić o nas wszystkich, bo jest cała masa ludzi w Kościele, którzy rzeczywiście żyją, jakby Boga nie było. A jeśli Boga nie ma, to wszystkie wartości padają. Jest tylko zysk dla mnie, jest tylko przyjemność wszelkiego rodzaju, jest tylko mój sukces, bo ja stałem się jako Bóg i ja wiem, co jest dobre, co jest złe, ja jestem najważniejszy. A skoro tych jako bogów jest ponad 8 miliardów, w Polsce 31 milionów, to mamy to, co mamy. Jeśli nie ma wspólnego mianownika, jeśli nie ma odnośnika, wzorca, jakim jest Bóg, punktu oparcia, absolutu, to wszystko inne naprawdę chyba nie ma sensu. To jest złuda. Apokalipsa mówi, imię tylko masz, że żyjesz, a jesteś umarły. I na szczęście kardynał Ratzinger to jest dla nas też i katecheza, zwróćcie uwagę, wszyscy my, którzy siedzimy w ciemności. Ja nie lubię, jako kaznodzieja zawsze lubię widzieć ludzi, czy ziewają, czy się śmieją, czy otwierają oczy, czy buzię, a tak to mówi się zupełnie jak w radio, do mikrofonu i nie wiem, kto tam słucha. Ufam, że słuchacie. No więc katecheza o ile?
O to, że na pewno Pan Bóg stworzył świat. Wierzę w jednego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi. Koniec, nie ma dyskusji. Są mroki wiary, a jest światło wiary. I Pan Bóg daje tę łaskę, że taki spektakl pomaga nam do tego, że mroki ustępują przed światłem wiary. I że nie ma problemu między wiedzą a wiarą. Wiedza wie bardzo dużo. Załóżmy, że był wielki wybuch, widzieliśmy tam ten początek, prawda? I parę sekund po wielkim wybuchu wiedza już wie, co było. Ostatnie nagrody Nobla, badania plazmy i tak dalej. No doskonale. Idziemy, mamy narzędzia do badania wszechświata. Ale skąd się wziął wielki wybuch? Nauka tego nie wie. Co było przed wielkim wybuchem? Nauka tego nie wie. I tutaj przychodzi z pomocą wiara. Pismo Święte. To odczytywane przez naszego szefa przed chwilą, to jest raz to myślał, myślał, dumał, kombinował i to jest rzucone dzisiejszemu światu wyzwanie. Poczytajcie, bo inaczej przestaniecie wierzyć, że jest sens, przestaniecie ufać sztuce, przestaniecie ufać wartościom, tylko będziecie siebie napełniali, aż pękniecie, prawda? Aż pękniecie. Ilu ludzi pęka aż do samobójstwa albo do utraty zmysłów, przy czym prawda, braki fizyczne są śmiesznie małe. Jeśli traci głowę albo głupieje w ogóle jeszcze, prawda? To jest bardzo ważne. Katecheza, piękna katecheza, która utwierdza waszą wiarę. Można w kogoś liczyć. Papież mówił 40 lat temu dokładnie, był w Częstochowie, prawda? A jutro 6 przyjechał na Błonia. Pamiętam, prowadziłem komentarz na przywitanie papieża. I mówię, czy można potem 10 czerwca, czy można powiedzieć nie? Czy wolno powiedzieć nie temu wszystkiemu, co kształtowało Polskę, nasze pokolenie, naszą świadomość? Powiedział, wolno. Człowiek jest wolny, ma wolną wolę. A czy można? I dlaczego można? I w imię czego można? Jakie wartości postawimy? Woli, rozumu, żeby zastąpić to, czemu całe nasze pokolenia mówiły tak. Potem pamiętamy, kto był na błoniach. Powtórzę, mówi papież za świętym Piotrem: Panie, wobec odchodzenia tylu ludzi, do kogoż pójdziemy? Co się pokazał aktor. Ty masz słowa życia wiecznego.
Ja wtedy prowadziłem komentarz, byłem na podium wysoko. Widziałem, jak w tym momencie cała błonia, milion ludzi zafalowało. Ludzie wstali, bili brawo, śpiewali My chcemy Boga. 10 minut, kiedy to powiedział i kto powiedział? Ty masz słowa życia wiecznego. Teraz jeśli stworzył, to kocha. Wszystko, co żyje, jest kochane przez Pana Boga. Kościół jest jeden, święty, powszechny, apostolski. A to, co jest złego, to są źli ludzie. To jest szatan, który się wkradł i powiedział, a wy róbcie po swojemu. No i robicie po swojemu, mamy to, co mamy. A my się nie damy. I Ratzinger powiedział, wszystko okropnie. To, co tutaj nam szef mówi, że jest gorzej, gorzej, źle. Nie jest gorzej, jest źle. Ale zostaną takie grupy radykalnych ludzi, którzy wierzą, którzy się nie dadzą, prawda? I od których radykalnie rozpocznie się odnowa. I to jest jedna z tych małych grupek. Musimy się do niej przyłączyć wszyscy. A my patrzymy na serio. Bierzemy religię na serio. I bierzemy człowieka na serio. Każdego człowieka, bo nikt nie jest byle jaki, każdy jest jakiś. Mała Hania.
Brawo. Słuchajcie, dzisiaj to jest w ogóle tak absolutnie wyimprowizowana cała ta nasza rozmowa, bo z reguły ktoś ją prowadzi. Dzisiaj jakoś tak się stało, że nagle się okazało, że jej nikt nie prowadzi. Ale to może i dobrze, bo dzięki temu chcę zadać pytanie Markowi, jakbyś, Marek, pozwolił do nas, bo wiesz co, ja w ogóle tak, chcę wam powiedzieć, że bardzo Markowi jestem wdzięczny, bo no przyznacie, że chyba nikt by tego lepiej nie zaśpiewał. I to jest jakieś takie dla mnie bardzo wzruszające to spotkanie. Ale chciałem cię, Marek, zapytać o taką rzecz, z którą chodzę, wiesz, od już... My teraz niedawno graliśmy taką trasę, kilka tych spektakli na Podlasiu. I tak od samego początku mi tak mi świtało pytanie, ale było tyle tej pracy, że Markowi tego nie zadałem, ale teraz chcę cię to, Marku, zapytać o to. Mianowicie tak, pomyślałem sobie, jak taka nasza wspólna znajoma, dziennikarka gdzieś tam nas skojarzyła z Markiem. Ja sobie pomyślałem, jak Marek się zgodził, że to jest jakaś w ogóle dla mnie sytuacja absolutnie rewelacyjna. Facet, który pięknie śpiewał w musicalu Jesus Christ Superstar, który wcielał się w Jezusa, po kilkunastu latach będzie śpiewał libretto gdzieś tam z pozycji stwórcy, z pozycji Stworzyciela, Boga Ojca. I chciałem cię spytać, Marku, jak o twoje przeżycia, Czy ty, mając taką przerwę między takimi dwoma kreacjami pięknymi, jak ty się czujesz w tym, w sensie mając doświadczenie grania Chrystusa, a teraz mając doświadczenie śpiewania jak Bóg, jak Stwórca, jak Bóg. Pamiętasz, zadałeś mi kiedyś takie pytanie, czy ty masz te teksty śpiewać przed czy po? Nie? I takie to było fajne, że to poważnie traktujemy, ale ja nasyć proszę cię moją ciekawość, bo to jest w moim sercu od dawna. Jak ty się czujesz w tym? Po kilkunastu latach wracasz do takiej roli, ale już nie jako Chrystus, tylko jako Bóg Ojciec. To jakoś musi ci gdzieś zostać i powiedz, no podziel się, bo pewnie masz czym.
Nie czuję się jak Bóg Ojciec w tej roli. Jestem częścią tego spektaklu i to w ogóle niewielką częścią. Oni są najważniejsi i jakby <clears throat> mój śpiew to jest tylko staranie, żeby nie zepsuć tego, co oni robią. I tej waszej myśli, i tego, co tutaj robicie. Mam nadzieję, że udało mi się. I to nie jest jakaś tam fałszywa skromność, to jest prawda. Ci ludzie, moi przyjaciele, Rysiu, który zagrał ze mną na rynku w Krakowie ostatnio solówkę na występie, i moi przyjaciele, którzy tu siedzą. Byliśmy na trasie po Podlasiu, graliśmy spektakl w synagogach opuszczonych już dawno przez ludzi, przez Żydów. I działy się tam świetne rzeczy. Nauczyłem się wiele od tych ludzi. Oni mają taką radość w życiu, taką energię. I nie wiem, my to marudzimy ciągle, nie? Narzekamy, coś ciągle nam przeszkadza w życiu, w radości, w szczęściu, a oni są zawsze radośni, zawsze są wspaniali.
Śmy o włączeniu.
Ja nie pamiętam, żeby coś narzekali na cokolwiek. A mają więcej problemów chyba niż my. Na pewno więcej niż ja. I nauczyłem się od nich tej wielkiej energii, którą mają. I tego, żeby nie narzekać, nie marudzić, przyjąć wszystko tak, jak jest. Dziękuję wam za to.